Historia opactwa benedyktynów w Tyńcu sięga do niepamiętnych czasów, dlatego że jego historia no, sięga nawet i y, tysiąc lat wstecz. Jest owiana mrokiem tajemnicy, zwłaszcza początki. Wiąże się je z księciem Kazimierzem Odnowicielem, ale niektórzy jeszcze próbują wcześniej z królem Bolesławem Chrobrym. Także historia jest bardzo ciekawa, bardzo długa i żeby ją poznać, to trzeba tutaj spędzić nie tylko kilka godzin, ale nawet i kilka dni. Jest taka możliwość, bo tutaj w zamku opata, budowli, która jest za nami, można sobie zamówić dni wyciszenia, rekolekcje, kiedy to można posłuchać i pomodlić się, ale można także pokontemplować to miejsce. Dzisiaj jest tu dużo ludzi, dzisiaj jest niedziela, natomiast w dzień powszedni jest tutaj naprawdę cicho, rzadko kto przechodzi i takie dni skupienia mają tutaj duże powodzenie.
Jak przywędrowali benedyktyni do Tyńca?
Benedyktyni do Tyńca zostali sprowadzeni tutaj, jak już wspomnieliśmy, legenda mówi, przez księcia, przez właśnie tych książąt, albo Bolesława Chrobrego, albo i księcia tego, który, który ich właśnie tutaj sprowadził i wcześniej książę Kazimierz, właśnie o tym chciałam, o, o nim chciałam powiedzieć, przebywał w klasztorze w Klini. Jest to klasztor w Burgundii. Tam był zakonnikiem, były obłóczyny i miał zostać zakonnikiem. Jednak poselstwo tutaj w kraju ze względów dynastycznych wybrało się do Klini i zaprosiło go, aby objął rządy królewskie. Musiał zgodzić się na to papież, dlatego że były już obłóczyny. Wobec czego papież wyraził zgodę, ale pod jednym warunkiem. Mianowicie takim, że musiał ze sobą wziąć dwunastu zakonników z Klini i musiał tutaj w, w kraju swoim, czyli w, w Polsce, w stolicy, znaleźć im jakieś miejsce. Stolicą był Kraków i miejsce to wybrano na wzgórzu, na pięknej wapiennej skale, nieopodal stołecznego już wtedy miasta Krakowa, na wzgórzu Tynieckim. I to właśnie od tego czasu do dzisiaj tutaj klasztor się znajduje.
Czy on się bardzo różni w chwili obecnej od tego, co było tutaj na początku?
W zasadzie reguła, możemy zaryzykować takie powiedzenie, że nie różni się wcale. Regułę ustanowił święty Benedykt. Reguła jest nienaruszalna. Natomiast klasztor, no cóż, zabudowania są historyczne. Kościół pochodzi z siedemnastego wieku, ale stoi w tym samym miejscu, w najwyższym miejscu wzgórza. Jak Państwo zobaczą, tutaj są schodki, w najwyższym miejscu wzgórza i tam Od tychże czasów pierwszych, niepamiętnych jeszcze, jak to mówimy, do dzisiaj tam się znajduje. Natomiast budynek, który jest przede mną, jest budynkiem nowym. Tutaj zawitała nowoczesność, tutaj już mamy dwudziesty pierwszy wiek. Z ruiny, która tutaj była, powstał kilkanaście lat temu piękny budynek, który mieści muzeum, a w nim sale audiowizualne, w których możemy zobaczyć pamiątki z przeszłości.
Benedyktyni także słyną z różnego rodzaju produktów, które przygotowują, między innymi win, nalewek, herbat.
Tak jest. Benedyktyni słynęli zawsze z ciężkiej pracy jako zakony, zresztą nie tylko benedyktyńskie, ale także i inne, musiały utrzymać się ze swojej pracy, z pracy swoich rąk. Nie było tutaj kontaktów, że gdzieś chodzili po, po wioskach, coś kupowali. Sami sobie musieli tutaj, musieli się utrzymać. I jest tradycja. Mieli tutaj sad, mieli swoje pasieki, yy, mieli pastwiska, także te wyroby sobie potem przetwarz-, przetwarzali i mieli bogato zaopatrzone spiżarnie. Z biegiem lat częstowali jednak tutaj przybyszów. No i do dzisiaj ta tradycja się utrzymała. Tutaj w białym budynku mamy sklepik, gdzie możemy produkty benedyktyńskie zakupić. Na przykład chleb tutaj pieczony, także takie zawekowane słoiczki, jak to się kojarzą nam z zimową spiżarnią, ale także i dobrą kiełbaskę i szyneczkę.